Zróbmy to.
Let's do this, Marines. Trzeba przeskoczyć naokoło.
Dawajcie jeszcze do tego domu.
Tu ja tu byłem chyba.
Aha, to
Zamknąć oczy.
O!
O chuj. Ale
Ha,
Kurwa mać.
mnie przestraszyłeś.
ha, ha. Bu!
Ale ja się też wystraszyłem.
Bu!
O, ty nic, nic nie widzę. Ty nic nie widzę. Ja pierdzielę.
Ale dobrze, że powiedziałeś w tym momencie, nie? Zamknij oczy.
Ja pierdzielę, ty nic nie widzę.
Ja aż, ja aż, ja aż myszkę puściłem.
Masakra. Ja szczerki na plecach przeszły.
<laughs> Puściłem myszkę i się schowałem.
Ty, ja nic nie widzę cały czas jeszcze. Masakra.
Ciśnij... To nie stój tak, ciśnij Z, połóż się. Z.
Cześć, dobra, przeszłem, przeszłem, jestem. Masakra, jak długo trzymałem.
No jak ktoś kampi w takim budynku, a musiałbyś go wcześniej zauważyć, to tak. Jednego możesz takiego flasha trzymać.